Dzień dobry, idiotki damskie i męskie. Dziś będzie odcinek dla wszystkich tych y, zbolałych serc, które mają czkawkę i którym, wiecie, się non-stop po prostu przypomina albo coś, albo ktoś i które rozpaczliwie szukają pomocy. I ja wam tej pomocy nie udzielę. Ja wam po prostu opowiem o innych przyjaciółkach idiotkach i też damskich i męskich, które też mają taką związkową zgagę. No i o, i o tym, że ja też kiedyś miałam taką zgagę i, i takie doświadczenie. I dzięki temu się wzajemnie poklepiemy po plecach. I uznamy, że po prostu nie ma w tym nic złego, bo nie ma. Ale najpierw piosenka. Na szczęście w ogóle nie uszczuplił się mój repertuar po wydaniu książki, bo tych piosenek są miliardy. I mimo, że użyłam w książce ogromnej ilości popkulturalnego terroru muzycznego, to, ma, to mam nadzieję, że wam to poprawi humor tak jak mi. A dziś będzie kolejna piosenka z mojego ulubionego radia Retro i nosi ona tytuł It's All Coming Back to Me Now i wykonuje ją Celine Dion. W ogóle zastanawiam się, czy wy myślicie, że ja zawsze mówię z takim akcentem po angielsku? Uwaga, recytuję. Przestałam płakać natychmiast w chwili, gdy odszedłeś. I nie mogę sobie przypomnieć, gdzie lub kiedy lub jak. I pozbyłam się wszystkich wspomnień, które ja i ty kiedykolwiek stworzyliśmy. To przepadło dawno temu, ale ciągle do mnie powraca. Jeżeli tak mnie pragniesz i jeżeli mnie tak potrzebujesz, to umarło dawno temu, ale to ciągle do mnie wraca. Tak ciężko jest się temu oprzeć i to wszystko do mnie powraca. Ledwo mogę sobie przypomnieć, ale to ciągle do mnie wraca, ale to ciągle do mnie teraz wraca. Jest jesień i, i naturalną koleją rzeczy jest taki pewien rodzaj melancholii. Nie mówię tu o melancholii chorobliwej, tylko o takiej, która się po prostu, wiecie, taki, to takim rodzaju rozrzewnienia, że, że jest lato, że mija lato, że jest zapach inny, że są różne nowe dźwięki, dźwięk deszczu, wiecie, wiatru, chrupania liści pod nogami. Jest po prostu, no coś przemija. I bywa, że jesień jest takim momentem, że zaczyna, zaczynamy się po prostu czuć samotnie. Ja, jako single zwłaszcza, albo idiotki po rozstaniach świeżo. I wynika to z wielu rzeczy. Ale ja bardzo lubię <laughs> racjonalizować różne zjawiska i wiecie, szukać tam, grzebać w mózgu się po prostu doszukiwać różnych ciekawostek. I właśnie dlatego porozmawiałam kiedyś z moim terapeutą o tym, dlaczego czasem, i zwłaszcza jesienią, przypominają nam się ludzie, których już z nami nie ma z różnych przyczyn. I wiemy, że ci ludzie byli dla nas niedobrzy i, <laughs> albo te relacje nas nie wzbogacały i że były złe dla nas, albo się po prostu skończyły i już powinniśmy sobie, wiecie, dawno dać spokój ze wspomnieniami o nich. A my nadal, my tam jak ta stara płyta zacięta, już nam wstyd po prostu przed znajomymi nawet, już, już nawet przyjaciołom nie mówimy, że my nadal myślimy o danej osobie. I skąd się w ogóle bierze to zjawisko? To, to jakbyśmy się na przykład y, pozbyli starej kanapy i już, już wiecie, śmieci wyniesione, tam śmieciarka już odjechała i, i nagle zaczynają nam po, po chacie latać mole. Mole odzieżowe. I to jest cholerstwo trudne do wyplenienia, słuchajcie. I to jeśli na, naszym domem jest nasza głowa, to te mole to są wspomnienia po eks. Albo, albo po niespełnionym romansie. Po takim, który się skończył wbrew naszej woli. I to bardzo przykra sytuacja. No bo te, te mole się mogą pojawić długo, bardzo długo po tej sytuacji. I wtedy ta nasza głowa wpada w jakąś taką panikę. I, i myśli, Jezu, czy, czy, czy ja znów postradałam zmysły po prostu dla jakiejś osoby? Przecież, ja, przecież już wszystko było poukładane. I jakby o co kaman? Więc ja was dziś uspokoję i powiem, że to nie jest nic złego. I jest jeden trik ciężki, prawie jakbyśmy byli jakimiś mnichami albo, albo filozofami, ale warto i działa. Ale najpierw proszę się okryć swoim, swoimi własnymi ramionami i potraktować siebie samego jak super osobę, w sensie najlepszą kurwa osobę, jaką można znać. To właśnie my sami jesteśmy na siebie skazani, <laughs> więc nie ma innej opcji. Więc najpierw proszę sobie siebie wysłuchać, jak, jak najlepszego przyjaciela albo przyjaciółki. I tak zrobiła moja przyjaciółka idiotka po tym, <laughs> jak ja jej to kazałam zrobić. Kazałam jej to dlatego, że opowiedziała mi, że znów, znów po dwóch latach od romansu, który wywrócił jej życie do góry nogami, że znów typiara do niej wróciła czkawką. Mówię romansu jako nie romansu affair, tylko romansu takiego y, miłosnego zakochania. Tam nie było żadnych zdrad. W każdym razie, w ogóle to była bardzo zagmatwana historia, bo ta moja przyjaciółka idiotka się zakochała w dziewczynie, która już była w związku. No i na początku cierpiała, no bo nie mogła się ujawnić z tymi uczuciami. Przede wszystkim to była pierwsza sytuacja w jej życiu, yy, że się zakochała w dziewczynie, co było dla niej szokującym odkryciem. No i nie wiedziała w ogóle, jak, jak nawigować w tych, w tych uczuciach i co ona w ogóle do niej czuje. Więc to już było, wiecie, wyzwanie. I taki powiew świeżości w jej życiu. No i postanowiła oczywiście poczekać z wyznaniami aż do momentu, kiedy tam ta mm, dziewczyna się rozstanie z tą, z tą swoją dziewczyną, co nastąpiło. I bardzo w ogóle szanuję to, to podejście, czyli takie podejmowanie pewnych etycznych, dorosłych decyzji. No ale nieważne, dobra. I ta moja przyjaciółka idiotka miała najpiękniejsze lato świata, bo wiecie, te amory, randki. Okazało się, że tamta też do niej smarowała cholewę. Tam twarz patrzyła jej w te oczy. I, te, i też jak patrzyła w te oczy, to, to widziała wspólną przyszłość. Więc okazało się, że to lato jej było po prostu piękne i wymarzone. No, no fajerwerki non-stop. Okazało się, że niestety, jak to w życiu idiotkowym, że nie zawsze piękne chwile wystarczają i nie zawsze wystarcza nam to, co dobre. I na, czasem nawet jak jesteśmy w pięknym związku, pełen, pełnym takich no, no, wybuchów miłosnych petard, a nie na przykład <laughs> wybuchów wkurwienia i pretensji non-stop, to jakoś ten nasz mózg idiotkowy tęskni do, Kąpieli w toksycznych basenach, w, w basenach smrodu na, na różnych planetach po prostu, na których jest, nie ma, nie ma takiej aury miłosnego szczęścia, tylko jest po prostu jest napierdziane. I tak właśnie ta dziewczyna miała, że ona jednak no, tęskniła do tej swojej ex, z którą się szarpały wiecznie i, tam, i wiecznie zarobiły pretensje i wyrzuty. No i niestety moja przyjaciółka idiotka spadła z, z zajebiście wysokiej wysokości, bo była wybita po prostu jak elektron gdzieś na, na maksa daleko po prostu od, od swojego jądra, swojej jaźni. I, i nagle z tego w ogóle orbitowania w tym szczęściu i, i rozgadywania wszystkim, jak to jest szczęśliwa i w ogóle jeszcze tam w grę wchodził coming out, tak? No bo coś tak odkryła o sobie. No i niestety jak wróciła z tej krótkiej wizyty w rodzinnym mieście w lato, no to już czuła, że coś jest nie tak. Już wiecie, rzadsze wiadomości, ta, ta nagle nie znała swojego grafiku w pracy, nie wiedziała, czy tam ma, ma tam dla niej czas, weekend, czy, czy kiedy, albo czy z nią pójdzie na wesele. No jakby wiecie, co się wydarzyło. No dystans. Okropne, obrzydliwe, bolesne uczucie, które po prostu spina kajdanami głowę i całe ciało. Zrozumie to tylko osoba, która sama doświadczyła takiego, no jakby nas ktoś zbił w szachach, o. Tylko, tylko my jesteśmy szachem i ktoś nas zdejmuje nagle z planszy i na bok i, i stawia na koniec i, i koniec. Bardzo, bardzo przykre. I zaczął się dramat, no. Oczywiście wraz z jesienią przyszło wszystko, co złe. W pracy miała redukcję etatu, więc w ogóle do złamanego serca jeszcze doszło to uczucie bezradności, że trzeba szukać nowej roboty, do tego jesień, w ogóle brzydka. No, czyli po prostu najgorszy czas na problemy i, i na dodatkowe mnożące się smutki. I jeszcze do tego miała iść na studia podyplomowe, o których marzyła. I okazało się, że na jej kierunek się zapisało, słuchajcie, za mało osób i że go w ogóle nie, nie uruchomią. I ona tak bardzo czekała na to. Także miks najprzykrzejszych sytuacji, jakie można sobie wyobrazić w jednym po prostu czasie. Więc nasza przyjaciółka idiotka wyszła z tego. Po pewnym czasie już mi opowiedziała, że w ogóle już świetnie jej <laughs> jakaś tam pani psycholog pomogła, że znalazła w sumie lepszą pracę, że nawet to w ogóle było to piękne doświadczenie wzbogacające. Bo otworzyła się na jakąś nową część siebie, bo też się zaczęła umawiać z, teraz z dziewczynami, w ogóle dobrze się stało. Jakby jest szczęśliwa, już to jest za nią. No więc ja przyjęłam tę wersję tych wydarzeń. Tak jak te, która się okazała teraz, w tym roku, już, już po dwóch latach. A okazało się, że nasza przyjaciółka idiotka wcale nie wyleczyła się tak do końca z tamtej dziewczyny. I że co jakiś czas jednak wylatuje taki mól z szafy, w sensie z tego tapczanu starego i jej mąci w głowie. I to jest dobijające. <laughs> Ja to znam. Bo ja też kiedyś miałam takiego mola latającego po chacie, w sensie w, w, w głowie. Mam nadzieję, że się, słuchajcie, nie zgubimy w tej metaforze. I że nagle sobie nie pomyślicie, że to jest jakaś na przykład reklama środka na mole albo coś. Nie.
Nie znam osoby, która by nie miała po jakiejś relacji związkowej czkawki albo <laughs> refluksu wręcz, albo takiego właśnie mola latającego po chacie. To jest, słuchajcie, absolutnie normalne. To, bo, bo, po pierwsze, co to znaczy? Że mamy pamięć. To jest, to jest bardzo dobry znak. No, wraz z wiekiem pamięć już zaczyna zawodzić. Co ma swoje plusy i minusy. A skoro pamiętamy różne rzeczy, emocje, uczucia różne, to znaczy, że <laughs> pamięć działa. A po drugie, jako istoty ludzkie, rozumne, ale też czujące całe w ogóle tryliardy emocji, dysponujemy czymś takim jak, no, jak? Jak sentyment. I w tym też, słuchajcie, nie ma niczego złego. To też jest oznaka bycia idiotką, ale też człowiekiem. Po prostu dobrym człowiekiem. Oczywiście nasz mózg i wszystko to, wiecie, no nasza wrażliwość, emocjonalność, to, to, to ma też do siebie, że lubi czasem nam zrobić flashback z kąpieli w tym toksycznym <laughs> bajorze. I nawet tak zaburzyć nasze wspomnienie, że nam się wydaje, że to była kąpiel w jakimś najlepszych w ogóle perfumach i, i że, to, że to jest powracające wspomnienie tej beznadziejnej relacji, jakiejś niebezpiecznej dla nas na przykład, niedobrej, cierpiącej w nas i że ono jest super. I to są już niestety lagi w mózgu i takie no, błędy wspomnień, z którymi już w sumie tak nawet trochę ciężko coś zrobić, jak już tak się nam to zatnie w głowie i, i wgra się jakieś złe wspomnienie, jakieś przykręcone. I no, nie da się z tym nic zrobić. No. Ale to też jest normalne. Normalne, że myślimy czasem o kimś, o kim już w ogóle nie powinniśmy myśleć. To, to jest normalne. W dodatku nam się wydaje, że to jest super osoba i że nawet może nam się wydaje, że my ją nadal kochamy. Co wynika to z mózgu, no. I z tego, że też biologicznie wypieramy po prostu chujowe rzeczy. I gdyby tak nie było, to świat by wyglądał zupełnie inaczej. Kobiety by nie rodziły w ogóle dzieci kolejnych, bo by pamiętały porody i ludzie by nie zaczynali wojen kolejnych. Wiecie, jakby kumacie to. Po prostu niefajne wspomnienia i, i, i historie się zacierają. I nasz mózg zaczyna wypychać te fajne wspomnienia na pierwszy plan. I wtedy sobie myślimy, kurwa, terapia nic nie dała. Nic nie dało. Nadal jestem w tej samej dupie, gdzie kiedyś po prostu, bo wspominam z bólem serca tę typiarę czy tamtego typa i aż wstyd komuś o tym powiedzieć. No ale moja przyjaciółka mi powiedziała i bardzo dobrze, że to zrobiła, bo mogłyśmy się wspólnie po, podomyślać, czemu ten mól z tej głowy, z tego, z tego tapczanu wyfrunął. I ja wam powiem tę łamigłówkę rozwiązaną. Oczywiście problem pozostał, ale źródło zostało namierzone, więc być może ta plaga po prostu pozostanie pod kontrolą. Przypomniało mi się, jak właśnie byłam kiedyś u mojego terapeuty i powiedziałam mu, że bardzo, ale to bardzo mam ochotę palić papierochy. A rzuciłam pięć lat temu. I jeszcze w dodatku rzuciłam też dla Mateusza, bo on nie cierpiał palenia. I Bogu dzięki w ogóle nie zmuszał mnie do rzucania, ale mnie zachęcił. No i ja wiecie, tam książka jak skutecznie rzucić palenie, też tam ostatnia paczka oddana komuś tam w połowie. Rzuciłam. No i <laughs> oczywiście nie obyło się bez awanti w nerwach, jak już nie mogłam palić. A palenie było dla mnie czymś, co Co ja romantyzowałam, bo ja kocham w ogóle romantyzować durne rzeczy. Nawet jedzenie miodu na bułce sobie romantyzuję i proszę mnie nie oceniać, bo, bo po prostu bez tego by nie było tych podcastów też. I jak jest, no i jestem tam u tego terapeuty i mówię mu, Ted, tak mi się chce jarać, po prostu nie wiem, no cholera mnie zjada, już nie, nie wytrzymam dłużej, już muszę papierocha. I ja oczywiście czekałam, aż on mi powie, nie no, oczywiście jesteś w takiej trudnej sytuacji życiowej, powinnaś sobie zapalić. Ale oczywiście co powiedział Ted? No słuchaj, a co się w twoim życiu zmieniło, że ty chcesz znowu palić? I ja się tak zawiesiłam na słowie zmieniło, że coś się zmieniło w moim życiu. I bingo! I bo był to czas dużych zmian. Wracam do pracy w kuchni po przerwie, w dodatku do nowego miejsca. Niezbyt fajnego <laughs> miejsca. Nie było to spełnienie moich marzeń. Zaczynała się jesień, dużo się działo, nowi ludzie w tej pracy, nowy szef w ogóle. I jeszcze miałam tam pracować sama na zmianie. Jakby zaczęliśmy drążyć o zmianach. Że jak ja na nie reaguję i że ich nienawidzę. I wtedy Ted mi narysował na tablicy swój słynny schemacik. W sensie słynny dla mnie, bo, bo ciągle mi o nim mówi od pierwszego spotkania. I narysował taki biologiczny schemacik błony. <laughs> Że z jednej strony błony, <laughs> to jest straszne słowo w ogóle, ale to, to, no, to no niech będzie. To z jednej strony to jest to, co znam. Czyli stare jakieś moje doświadczenia, poprzednia praca, wszystko, do czego się przyzwyczaiłam. Po środku tam narysował takie kropeczki i to jest środowisko zmienne. Ja się tam trząsam właśnie i się obijam, rzucam. A kolejna błona, dobra, już ostatni raz <laughs> użyłam tego słowa, po kolejnej stronie jest coś nowego. I ja w tym systemie zmian, tam wiecie, się rzucam w tym niestabilnym nowym środowisku. I tam po tej drugiej stronie, tam skąd mam wiedzieć, co to jest? A poprzednio przecież wiem, co, co jest, bo już znam tam. Więc nawet jeżeli coś coś chujowego i szkodliwego dla mnie, to ja przynajmniej, to przynajmniej jest coś, co znam. I dokładnie w tym samym momencie okazało się, że, że była teraz moja przyjaciółka idiotka. Bo też się znalazła w momencie życia, gdzie nadchodzi nowe. Kupuje mieszkanie, w końcu zaczyna tę podyplomówkę, dostała awans. W ogóle dziewczyna diabeł, ja nie wiem skąd ona robi, jak ona umie robić tyle rzeczy naraz. W każdym razie wykminiłyśmy, że co jest najlepsze na stresy i nowe sytuacje? Stare, znane ramionka. Tak! Wspomnienia chwil, które były w ogóle przeciwieństwem tego, co jest teraz, czyli zrobienie kilku kroków w tył, bo tak niby fajnie i zmiany i, i że się jest excited na to wszystko, ale jednak człowiek lubi to, co zna. I, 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 i wspomina to, co zna. I super się położyć na tym ugrzanym już wcześniej kiedyś ugniecionym tapczaniku, niż szukać nowego. Albo po prostu w ogóle się nie kłaść. No, no bolą nogi. Człowiek chce się kłaść. Więc pyk, po prostu mózg naszej przyjaciółki idiotki znalazł sobie w głowie po prostu piękną deskę ratunku. Coś, co pomaga utrzymać tę homeostazę. I trafiło się akurat na to, że akurat w tym momencie wyciągnął z mózgu jej ex. Mimo że się już wyleczyła. I nawet już mogła patrzeć na te zdjęcia z nową dziewczyną, już ją odblokowała wszędzie. Już niby jej nie bolało serduszko, że, że im, im nie wyszło. Niby respektowała te wspomnienia i wybór tej dziewczyny i tam już wszystko było zaleczone. Ale No wypłynęło. I ty myślisz, że a może teraz by się im udało, a może by teraz coś zrobiła inaczej, a może by się powinna do niej odezwać, a może w sumie nie zaszkodzi na kawę <laughs> zaprosić, a może jej życzenia na urodziny wyślę, to się przypomni. Może, może one już w ogóle są innymi osobami i pięknie dojrzały i teraz będą już do siebie tak w stu procentach pasować i, i ten romans wróci? No nie. No i tu trzeci powód. Dlaczego ten mól wyleciał z szafy? To tym sobie możecie tłumaczyć, czemu ktoś wam się odbił czkawką znowu, nawet, no, nawet po kilku latach. Pierwszy, jaki sobie możemy wyodrębnić idiotkowo, to może być ten sentyment, o którym już mówiłam. I to jest piękna rzecz. No, trzeba po prostu powiedzieć, hmm, jestem sentymentalną osobą, ma prawo mi się ktoś przypomnieć. Drugie, jak się wam ktoś nagle przypomina i sobie myślicie, o, to były fajne czasy, ale się czułam młoda i piękna, ale mnie ten ktoś kochał. Albo nie, ale się czułem szczęśliwy, no nie to co teraz. To jest sentyment, to są rzeczy, których już z nami nie ma, a które pielęgnujemy w głowie. Nie ma nic w tym złego. Jest to piękne, ale warto to tam zostawić. <laughs> I pomyśleć, to wcale nie znaczy, że ja nadal kocham tę osobę, tylko po prostu ładnie potrafię wspominać rzeczy. I to jest moja piękna cecha. Koniec. No. A drugi powód to są zmiany. Czyli jak nam się w naszym życiu coś zmienia, to może być cokolwiek. To może być powrót do szkoły, albo na studia, albo założenie biznesu, albo przeprowadzka, no, no cokolwiek, co nas wprawia w nowość. To ten nasz mózg nam przypomina o rzeczach, które nam dawały spokój. I coś błogiego, i coś takiego, że można się z tym położyć pod kocem i, i naciągnąć go na głowę i udawać, że nas nie ma. I takie właśnie moce mają przecież nasze fantazje o powrocie do tego, co znamy. <laughs> I to jest bingo. Ale kolejne, to też ciekawe. Co może powodować, że chcemy znowu usiąść na tym <laughs> usiedzonym kiedyś tapczanie? To jest ciekawość. Ludzka ciekawość, jaką ta osoba, którą kiedyś kochaliśmy, albo darzyliśmy sympatią, albo się z nią umawialiśmy i po prostu była zajebista dla nas wtedy, albo z którą po prostu mieliśmy super seks, bo taka opcja też jest, jaką jest teraz osobą. Bo na przykład my już jesteśmy w innym miejscu życia i w ogóle już robimy inne rzeczy i już mamy trzy dychy, <laughs> więc na bank ta osoba też się zmieniła i też jest inna i, i ciekawe jaka jest. No i to jest po prostu ciekawość, no. Nasz mózg jest ciekaw wielu rzeczy, na przykład jak to jest przepłynąć kajakiem Atlantyk, no. Albo jak to jest dotykać delfina. Ale to nie znaczy, że od razu się fiksujemy na tej myśli i piszemy do jakiegoś oceanarium, czy nam dadzą dotknąć delfina. No, czy to jest jasne? <laughs> Jakby ciekawość, co u tej osoby, czy skończa studia, gdzie tam pracuje teraz, co robi, czy nadal lubi ser pleśniowy lazur. No, to wszystko ciekawość. I nie ma w tym niczego złego. O ile, <laughs> to też warto zaznaczyć, o ile sobie nie robimy, kochani, spaceru na śmietnik i tam nie zaczynamy grzebać w nim znowu, biorąc ten tapczan znowu do domu. Bo czym innym jest bycie ciekawym i wiecie, takie zadumanie się, takie zaakceptowanie tego, że jest jesień, <laughs> że jesteśmy sentymentalnymi ludźmi, że mamy wspomnienia, albo po prostu bycie osobą z pamięcią. Jest po prostu bycie częścią nas, a co innego podejmowanie działań. I to poświęciłam temu mnóstwo stron w idiotkowej książce.
Czyli temu, żeby sobie nie robić rzeczy, jakichś fałszywych ruchów i sobie to po prostu w bani ułożyć. Że można sobie fantazjować, można rozkminić, co by było gdyby, a co by było teraz, a może warto zadzwonić, a może się <laughs> warto przypomnieć, a może to znaczy, że jesteśmy sobie pisani, bo nadal o kimś myślimy po stu, po tych stu latach, nawet jeżeli już mamy męża i czwórkę dzieci. Może to jest znak, że to jednak z tamtą osobą powinniśmy być. No nie, no uspokajam wszystkie dusze strwożone tą myślą, że znowu ten, ten bigos emocjonalny się nam cofa i znowu trzeba tkwić w jakiejś melancholii jesiennej. To tak nie jest. To nie znaczy, że, że wszystko zmarnowane i ten czas na zdrowienie nam nie wyszedł, bo ciągle i ciągle to, to gówno z tej przerębli wyskakuje. Mówię gówno jako synonim po prostu niefajnych uczuć, które nas martwią i gnębią, no więc mówię oficjalnie. Nie ma się co biczować, ale niektórzy, że niektórzy ludzie nam w głowie wracają. To nie znaczy, że my nadal chcemy z nimi być, albo że ciągle jesteśmy w tym samym miejscu w życiu i się nie uwolnimy i coś tam. Nie ma w tym nic złego, no. Nie jest to wygodne, wiadomo, bo jednak było fajnie wziąć jakąś tabletkę wymazującą nam niektórych ludzi z głowy, ale, ale no nie ma tak, no. Trzeba po prostu zapamiętać, jak działa nasz mózg, no. Jak działają pory roku. Że sobie przypominamy zapachy z kimś związane, albo miejsca, albo że, nie wiem, trawa tak wyglądała, albo że mieszkaliśmy gdzieś w danym miejscu. Nie ma nic w tym złego. Zwłaszcza wtedy, kiedy pamiętamy o dwóch rzeczach. O nich też piszę szczegółowo w książce, żeby sobie każdy mógł tysiąc razy przeczytać ten rozdział i sobie uspokoić głowę. Po pierwsze, myśleć to sobie można różne rzeczy. Bardzo różne. Można, można różne, różne mieć marzenia, cuda, cuda w głowie, ale myślenie nie równa się działanie. Czyli sobie możemy się zastanawiać, co u naszego tapczanu tam wygodnemu, wygodnego słychać. Czy ktoś inny, czy ktoś inny teraz odkrył ten tapczan? Możemy go wspominać i sobie myśleć, ale mi się teraz przydało położyć na tym tapczanie, bo go znam i tak mi samotnie, ale wystarczy nie pisać. Nie odezwać się. Odkładać tę myśl tak daleko, daleko i tak, tak to jest tak jak z paleniem, no. Mówić sobie, dobra, zapalę jutro. Jak mi nie przejdzie i nie wytrzymam dzisiejszego dnia, to zapalę jutro. I zasada jest taka, żeby nie palić, tylko jutro sobie powiedzieć znowu, że kurwa, dałem radę, wytrzymałem. I znowu to odwlekać i mówić sobie, dobra, jutro. Yy, wytrzymam dzisiejszy dzień, to w nagrodę jutro zapalę. I nie palić, tylko znowu odkładać to na następny dzień. I się, słuchajcie, później okazuje, że jutro nie nadchodzi kilka miesięcy, a później lat i po prostu da się wytrzymać bez napisania do kogoś wiadomości, albo życzenia mu wesołych świąt, albo po prostu głupiego podjęcia decyzji o złej intencji. No, da się. I to jest recepta na flashbacki. Możecie się, może wam się wydawać, że, że, że zaskiśniecie jak jajo, jak się nie odezwiecie do kogoś. A tu niespodzianka, muszę wam powiedzieć, że jednak da się te konie utrzymać i tego nie robić.
No. I to jest recepta na ten niemiły stan tego uczucia, że daliśmy ciała i nadal myślimy o kimś, ktoś powinien w ogóle być sto lat za nami i na kogoś w ogóle się nie powinniśmy oglądać. Zmiany w życiu, jesień, szukanie tego, co tam się zna, bo się czujemy niepewnie, ciekawość. Wiecie, jakby może próba ściągnięcia na sobie, na siebie trochę dramy. Może, może musimy coś zrobić w życiu trudnego teraz i na przykład mamy, nie wiem, musimy szukać pracy, a <laughs> nie chce nam się tego robić, więc wolimy sobie szukać jakiejś dramy zastępczej. I to jest bardzo prosta drama zastępcza, żeby się odezwać do ex na przykład. Może trochę adrenalinki nam chcemy podnieść sobie. To ja polecam inne metody. Można na przykład ugotować sobie coś egzotycznego. Mi to wystarczy na przykład z egzotycznych rzeczy, ale tych adrenalinowych. Ale jeśli nadal nam po głowie chodzi, żeby się z kimś skontaktować, no to ewidentnie musicie przeczytać rozdział Ostatnia deska ratunku w mojej książce, gdzie są powody, dla których nie powinniście i nie warto. No, a tymczasem zostawiam was, drogie idiotki damskie i męskie, z tym, co wykminiłyśmy z moją przyjaciółką idiotką. Czy to jest jakaś recepta? Nie, bo ten podcast nie jest receptą na nic. Ale jest takim, że o, nie, jednak nie, nie tkwię w tym gównie sam, ani sama. Więc y, przypominam wam y, o idiotkowej książce, y, z której jestem dumna i się pocecała na myśl, że już piątego października będziecie ją otwierać z paczek i zobaczycie, jaka jest piękna i gruba i miękka <laughs> i będziecie się jarać ze mną, jak fajnie się ją czyta. Jeśli ktoś nie kupił, to jest moja jedyna reklama. Ja jestem tą reklamą, sama sobie muszę ją robić. w w w kropka tu okuniewska kropka p l. Polecam, zachęcam. Ściskam was mocno, mimo że się nie znamy osobiście, to jakoś tak czuję, że się trochę znamy. Miłego początku jesieni. Nawet jeżeli to jest, słuchajcie, naj, najsamotniejsza pora roku, to możemy nie czuć się aż tak samotnie ze świadomością, że, że idiotek jest więcej i że w życiu naprawdę czeka nas dużo dobrego. Nawet jeżeli w danym momencie czujemy, że jednak tylko <laughs> mole z szafy i z tapczanu i sok ze śmieci. Wszędzie porozlewany. No. Do usłyszenia. Pa!